Siemanko, z tej strony Chris. Dziś zagramy sobie w World of Warcraft na dodatku Mists of Pandaria na patchu, o ile się nie mylę, 5.4.2 na serwerze Molten Wow i... Molten Wow, Molten WoW, będę mówił, dobra, spoko. To tak, na serwerze Molten WoW, link do strony tego serwera wrzucę wam w opis, tam możecie sobie wejść, zarejestrować się, tylko powiem wam od razu, na serwerze są ogromne kolejki, żeby wejść do gry. Jest tu ogromna ilość graczy i ciężko, bardzo ciężko się zalogować. Mam nadzieję, że wam się uda, ale jest jeszcze jedna możliwość. Ja tą możliwość mam. Jest to mianowicie wykupienie sobie konta premium, tak jakby konta premium, konta VIP. Ono się tu nazywa chyba premium. Kosztuje ono około 3, mniej więcej, nie chcę was okłamać, 35 zł. Jest to konto premium dożywotnie. Macie konto premium na wszystkie realmy, na wszystkie dodatki, bo tam chyba są 2 czy 3 serwery na Wotlku. Są 2 czy 3 chyba serwery także na Kataklizmie. I teraz obecnie są 2 serwery na dodatku Mists of Pandaria. Jeden jest troszeczkę starszy, a ten drugi to jest świeżyzna. On wszedł dopiero 2 czy 3 dni temu i tam jeszcze nie ma tak dużej populacji. W sumie liczba graczy rozłożyła się na te dwa serwery, więc jest możliwość, że bardzo w tym momencie łatwo dostaniecie się na serwer bez wykupywania konta premium, więc spróbujcie zalogować się, może pogramy razem, coś w tym stylu. Dobra, dziś zagramy sobie Pandarenem, który jest szamanem. Szamanem, dobrze mówię? Tak, szamanem. Zrobiłem sobie szamana. W takim bądź razie, okej, zacznijmy. Co tutaj mamy? Oczywiście na tym serwerze...
Our greatest trials yet lay before us.
Tak, fajnie. Na tym serwerze jest w miarę ogarnięte wszystko, mianowicie questy, różne tego typu rzeczy. Questy, które nie działają na tym serwerze, są zazwyczaj rozwiązane w sposób taki, że mamy go instant wypełnionego, nie?
It is good to see you, my student.
Aha, load and equip, dobra. Okej, complete.
Where you pass, greatness follows.
Instant macie go do oddania, tak jak tego pierwszego questa, którego wypełniliśmy. Widzieliście...
Level dostaliśmy. Jest on po prostu do oddania, a te, które nie są jeszcze poprawione, mogą mieć drobne błędy, może nie być, dajmy na to mopka, którego szukacie, albo NPC-a, czy coś w tym stylu. No nie wiem, w każdym razie jest to moim zdaniem najbardziej ogarnięty serwer z wszystkich prywatnych, na których grałem. Więc mówię wam, opłaca się pograć. Dobra, w tym questie mamy załatwić te tutaj treningowe kukiełki. Widzicie, Lightning Bolta możemy kastować szamanem podczas biegania. Fajnie, fajne, fajne. To jest na pewno do PvP się przyda.
It is too far away.
Widzicie, możemy sobie biegać. Kastujemy Lightning Bolta. Jeszcze troszkę. Co miałem mówić? Aha. Serwer ma drop rate i exp rate chyba na poziomie...
I need a target.
Nie pamiętam ilu, kurczę, żeby was nie skłamać. 5? Coś chyba takiego, ale nie wiem. Dokładnie sprawdzę w następnym filmie z World of Warcraft, z Mists of Pandaria. Powiem wam dokładnie, jaki jest tutaj drop rate i exp rate, bo nie jestem pewien, a nie chciałbym was robić w konia. Tutaj mamy teraz do oddania. Dobra. Tak jeszcze, co tutaj powiedzieć? Aha, na dodatku Mists of Pandaria.
Forget injuries. Never forget kindnesses.
Co tutaj jest? I następny jest. Na dodatku Mists of Pandaria spele dochodzą nam automatycznie. Nie musimy chodzić do trenerów, żeby się ich uczyć, przynajmniej na tym serwerze. Grałem na kilku innych i było to samo, więc wnioskuję, że jest to zrobione w ogólnej wersji gry, więc spele na danych poziomach dochodzą nam samoczynnie, nie musimy biegać do trenerów i się uczyć. Tak jak widzicie, teraz doszedł nam Primal Strike automatycznie, więc a to sobie wyrzućmy. Więc nie musimy ganiać. Do trenerów możemy tylko biec praktycznie albo po skasowanie talentów, albo po dual talent, nie? Żeby mieć podwójny spec. I jeszcze, co miałem mówić?
I cannot cast that.
Co do talentów, to drzewko talentów na Mists of Pandaria zmieniło się bardzo. Usunięto, nie ma już teraz takiego potężnego drzewka, gdzie musimy pakować dziesiątki punktów w jakieś tam okienka. Teraz jest skrócona tego wersja. Mamy zrobione, zaraz wam pokażę, tylko załatwię tutaj koleżkę, znaczy koleżankę w sumie. Dobra. Patrzcie, jeszcze nie możemy odpalić drzewka talentów. Pokażę wam to, jak odblokujemy sobie drzewko talentów, mianowicie na tam poziomie 10 chyba, czy 11, 10. Tak, dobrze mówię? Tak, na 10.
Jest bardzo skrócony. Mamy rubryki, nie pamiętam ile dokładnie. Mamy okienka na 10. Nie pamiętam, nie chcę was okłamywać, więc wszystko sobie ogarniemy, jak nam się to odblokuje.
What wisdom do you seek?
Pokażę wam wszystko i wytłumaczę co i jak. Zostawmy tutaj załatwienia. Padaj, padaj, padaj. Dobra, 6 na 6. Oddajemy tego questa.
My time is passing, but your time approaches swiftly.
Tak jak mówię, jeżeli ktoś chciałby sobie pograć w dodatek Mists of Pandaria na serwerze Molten, nie wiem, czy wykupi premium, czy nie wykupi premium, możecie napisać do mnie w wiadomość prywatną, możecie napisać do mnie maila, bo tam gdzieś maila chyba też będziecie mieli podanego na moim profilu, koncie YouTube. To możecie do mnie napisać maila albo wiadomość prywatną na YouTubie, możecie napisać w komentarzu czy cokolwiek, że chcecie zagrać sobie na tym dodatku, na tym serwerze.
It is good to see you, my student.
Co ja tu mam zrobić? Snatch the Master of Flame. Bo kto jest tym Masterem of Flame?
My time is passing, but your time approaches swiftly.
Co tutaj trzeba zrobić? Trzeba znaleźć jakiś ogień i podpalić jakąś... Udajmy się do góry, bo to chyba jest na górze. Nie wiem zresztą, gdzie to jest. Dobra, na razie wam wytłumaczę do końca. Na czym stanąłem? Aha, i chcielibyście sobie ze mną pograć, to napiszcie. Pogramy razem, może nawet razem nagramy jakiś film na YouTube z tej gierki. Możemy także zrobić gildię później, gdy już... Ja mam w sumie tutaj jeszcze jedną postać. Mam jeszcze jedną postać i mam ją bodajże na 75. chyba poziomie, coś takiego. Więc jeżeli macie jakieś inne postacie na wysokich poziomach, możemy się skumać, możemy porobić razem dungeony, rajdy, instancje, żeby no po prostu razem pograć. Możemy stworzyć nawet własną gildię, jeżeli chcecie. Więc ja w tym problemu nie widzę. Ludzie, powiedzcie mi, gdzie to jest? Ja nie mogę. Snatch the Master's Flame.
Where you pass, greatness follows.
No dobrze, on powinien mieć dla mnie jakiegoś flame'a, tak? Dobrze mówię, czy źle mówię?
Tell me of your travels.
Ha, ha, ha.
No u niego niby mam dostać.
Forget injuries. Never forget kindnesses.
Panie, dawaj pan jakiś ogień. To mamy lepsze, załóżmy, to mamy gorsze, nie zakładamy tego, dobra. Jeszcze raz przeczytajmy sobie, co tutaj jest napisane. Czy no, coś tutaj mi nie pasuje. On powinien nam dać...
Our greatest trials yet lay before us.
Usuńmy tego questa i weźmy go jeszcze raz.
My time is passing, but your time approaches swiftly.
O, teraz się udało. Wzięliśmy flame. Świeci nam się ręka nawet. I teraz mamy się udać na czubek wieży. Dobra. W końcu poszło. Już myślałem, że coś tutaj nie wyjdzie. Ale jednak wszystko jest ok. Na początku tylko troszeczkę się zbugował nasz NPC, więc nie mogliśmy nawet wziąć od niego tego ognia. Co my mamy tu podpalić? Aha, jakąś tabliczkę. Dobra. Idziemy na skróty. Łup. Na razie nie mam żadnego heala jeszcze, ani nic.
Forget injuries.
Tak, panie.
Never forget kindnesses.
Zrobiłem. Teraz defeat Zhao Minro. Dobra, zerknijmy sobie na mapkę. Zminimalizujmy ją. On jest gdzieś tutaj. Dobra. Panie szamanie, lecimy. Tutaj widzicie, spele nam dochodzą automatycznie, tak jak mówiłem. Na podstawie tego Primal Strike'a wam... Primal Strike'a? Tak, Primal Strike'a wam pokazałem, że to dochodzi samo z siebie. Widzicie, wszystko jest fajnie zrobione, dopracowane. Te krajobrazy są perfekcyjne według mnie. I normalnie podoba mi się to bardzo. Jest. Zhao Minro. Tak, Challenger. Dużych obrażeń to chyba mu tutaj nie zadajemy.
That spell is not ready.
Aż życia ma strasznie dużo. Proszę, proszę, on ma dwa razy prawie tyle życia co my. Przewraca mnie cały czas, ma jakiegoś... O, proszę. Zamienił się jeszcze. Wygrałem? Wygrałem. Zaliczyło mi questa. Dobra. O, i proszę, tu już jest master.
Good to see you, my student. Our greatest trials yet lay before us.
Tak, udało nam się, rozwaliliśmy ich. <laughs> Akcept, następny quest. Tens. Bierzemy wszystko. Teraz tam gdzieś musimy iść.
No jest kawałek. Jest kawałek, jest, żeby tam dojść. Ojej, patrzcie. Trenerzy. <laughs> Brama, brama, brama. Mamy level 5. Co to są za spele? Funking Palm.
I do not have a target.
Spróbujmy to wykorzystać jakoś, bo to jest niby spell do ataku. Aha, to jest stun, to jest po prostu stun rasowy, czyli stun, którego używają pandy. Dobra. Aha, tutaj mamy iść. Okej. A to? Aha, to jest jedzenie. A on coś dodaje?
Meet me up in the cave if you would, friend.
A nie, agility to mnie nie interesuje. Musimy znaleźć na więcej. Trenuję pływanie, jak rozumiem.
Hello.
Dobrze. Dajmy sobie tego questa.
Jade Serpent, guide.
O, proszę, dwa questy jesteśmy raz. Pyk.
There is no hurry.
Teraz mi pokaż, co masz tutaj. Sprzedam, co mogę.
May the mists protect you.
Stolen training supplies. Rescue the cart driver. Dobra. No proszę. Mamy ich rozwalić. Aha. Oni mają te suppliesy, które mamy zdobyć. Dobra. Trzeba wybić ich 6. Znaleźć tego kierowcę tego karta, który się tutaj rozbił. Gdzie on jest? Proszę, więcej tych małych czubków. Kastuj, kastuj, pando. O, tu dobrze. Tutaj jeszcze mamy dwóch. Dalej, dalej. Później, jak coś będziemy robić jakieś instancje, to to jest Mine Wind. Dimewind,
Greetings, one.
Aha, to musi być on. Tak. Rozbiegł się, dobra. Thank you, okej. Czy jego już mamy odhaczonego? Uratowaliśmy go. Przeposzliśmy te małe stworki, ale jeszcze musimy dwóch z nich odhaczyć.
I need to target something first.
Jeszcze jednego. Tutaj, o, proszę. Żeby te supplies od niego. Training supplies. Na beczkach widzę trenują, bo tutaj zgarniamy z nich beczułki. Dobra. Śmigamy, śmigamy. Chciałem zagrać paladynem, ale nie wyszło, bo pandaren nie może być paladynem. Może być paladynem, druidem chyba i Death Knightem. A tak chciałem zagrać paladynem, żeby później móc sobie spokojnie solować
Tell me of your travels. Hello.
instancję.
Welcome.
Tak, witam cię tutaj, masz sobie suppliesy.
Next one's on me.
Widzicie? Doszedł nam skill Earth Shock automatycznie, bez żadnego ganiania do trenera.
May the mists protect you.
Discipline and practice lead us to our full potential.
Koleżanka też ma i ma nowego chesta dla nas. Jej pomożemy.
Meet me up in the cave if you would, friend.
Dobrze. Tutaj i tutaj. I biegniemy. Meet me up in the cave. Biegnę do tej jaskini, do której tak prosisz, żebym przybiegł. Za odkrywanie też nam exp dochodzi.
Keep those creatures at bay while I meditate. We'll soon have the answers we seek.
Aha, dobra. To będzie ciężkie troszeczkę, ale to nic. Musimy ją chronić przed tymi stworkami, jak medytuję.
That is still recharging.
Pierwsza tura poszła. Ona ucierpiała?
It's good to see you.
Oj, strasznie ucierpiała. Ale mam Earth Shocka teraz.
I cannot cast. I need a target. That is still recharging.
Hello, friend.
Dobra, znów ucierpiała, ale już mniej niż za pierwszym razem.
That spell is not ready yet.
Patience is the highest virtue.
Sprawdzam, ile ma życia za każdym razem.
In time, all answers become clear.
Medytuj. <laughs> Ale ma śmieszne kreski pod oczami.
That is still recharging.
Gincie, gincie, to już końcówka, bo nie chciałbym skisić. Jeszcze mi się wydaje, że jedna tura nadbiegnie. Więcej ich tutaj już nie powinno przybiec.
That spell is not ready yet.
And so our path lays before us.
I cannot cast that.
Speak to Master Sheng Zi.
A, dobra.
He will tell you what comes next.
Udało mi się. To fajnie. A, on tu już jest. Master już tutaj przybiegł.
Keep those creatures at bay while I meditate. We'll soon have the answers we seek.
Dobra. Give me this. Z kim ja znowu mam porozmawiać? Teraz do jakiejś wioski musimy zasuwać. Wioska, wioska, wioska. Dalej. Goń do tej wiochy. W ogóle to musimy sobie dziś znaleźć miasto, w którym będziemy mogli wziąć profki. Nauczyć się profek. Nie wiem, z czego skorzystamy, ale wydaje mi się, że może jewel crafting albo inskrypcję. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy.
It's good to see you. I'm with you.
Tak, ja też jestem z tobą.
Welcome.
Witam. Weźmy sobie to zadanie. 8 tych koleżków. Gin, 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 gin. Małpo.
I need to target something first.
Miałem tylko ich zabić? Chyba tak, o, następny goryl.
That is still recharging.
Dwóch, już mam, tu jest trzeci.
I cannot cast that yet.
O proszę, nawet na jedno kombo padł.
That spell is not ready yet.
Już niestety nie. I doszedł nam level siódmy już, o proszę. Dostaliśmy przy okazji heala. Trafię go, nie. Tamtego trafię. Dostaliśmy przy okazji heala, to bardzo fajnie.
I cannot cast that yet. That is still recharging. That spell is not ready yet.
Dwóch.
No to heala, który zabiera, o ile mi się wydaje dobrze, to strasznie dużo many. Łoj, strasznie dużo many zabiera. Mam tylko jeszcze jedną małpę do wykończenia, to bardzo dobrze. Zostaw mi moje małpy! To już ja pulnąłem. Nie mam many, żeby nic innego jak Lightning Bolt nie skastuję już nic więcej. Dobra, complete. Dajmy.
The time to act is always now.
O, dwa nowe zadania. Bardzo fajnie, dwa nowe questy.
The greatest virtue is the will to act.
Teraz tak. Dobra, wydaje mi się, że dziś chyba wystarczy, bo już się zbliża limit czasowy. Niedługo postaram się opublikować następny film. Jeżeli macie jakieś sugestie, albo tak jak mówiłem, chcecie razem zagrać, piszcie w komentarzach, nie wiem, wiadomość prywatna, cokolwiek. Dajcie mi znać i wtedy możemy coś pomyśleć i razem pograć, może nawet coś razem nagramy. A tymczasem trzymajcie się, mówił Chris. Na razie.